Cześć, ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. I dzisiaj chciałem trochę ponarzekać. Ponarzekać trochę na YouTube. Teoretycznie serwis społecznościowy, z którego wszyscy korzystamy, mniej lub bardziej aktywnie, który teoretycznie w swoich deklaracjach i niektórych działaniach dosyć mocno wspiera twórców oryginalnych treści, kreatorów, ci, którzy potrafią coś zrobić. Wspiera ich finansowo, programami partnerskimi, reklamami, dając możliwość zarobku i tak naprawdę monetyzowania swojej pasji. Wspiera ich też organizując spotkania, szkolenia, wysyłając różnego rodzaju rady, kursy. Super, ekstra. Od strony wizualnej też YouTube się zmienia, w moim odczuciu na dobrą stronę. W dobrą stronę to idzie, przypomina taki multimedialny portal coraz bardziej, coraz lepszy i wygodniejszy do zarządzania nie tylko na komputerze, ale również na urządzeniach mobilnych, być może na telewizorach. To idzie jakoś w taką dobrą stronę, od strony takiego konsumenta. Natomiast sporo niezrozumiałych dla mnie takich zastojów funkcjonuje cały czas w strefie twórcy treści, zwłaszcza takiego zaawansowanego, który ma już trochę tego materiału, kontentu, ma sporą liczbę odbiorców, aktywnych widzów, z którymi właśnie na YouTube powinien trzymać kontakt, a te sprawy cały czas leżą. Zresztą najlepszym chyba przykładem jest to, że większość aktywnych youtuberów, vlogerów o wiele lepszy kontakt ze swoimi fanami ma przez Facebooka, a nie na YouTubie, ponieważ to, co cały czas stoi w miejscu, to fatalny system komentarzy na YouTubie. Tak naprawdę, o ile jest się vlogerem i ma się 10, 15, 20 komentarzy, to jeszcze można nimi zarządzać, odpowiadać. To kiedy tych komentarzy zaczyna być setka, dwie setki albo kilka setek, 1000, to wtedy zaczyna się już problem. I mam też wrażenie, że wtedy i vloger traci trochę kontakt ze swoją społecznością. Nawet ten system tam łapek i głosowania niespecjalnie się sprawdza. Z punktu widzenia twórcy, odpowiadania na komentarze, zarządzanie nimi też jest niestety bardzo ciężkie i wręcz niemożliwe. Co najdziwniejsze, YouTube w ogóle nie wspiera, nie wiem skąd wynika ta polityka, nie wypuszcza chyba API. Nie ma możliwości zarządzania treściami, komentarzami na aplikacjach mobilnych. Moim marzeniem byłoby, żeby móc odpowiadać na komentarze z poziomu telefonu komórkowego czy tabletu w taki normalny, wygodny sposób, za pomocą specjalnej, dedykowanej aplikacji. Tego nie ma. Żeby dobrze zarządzać treściami, filmami na YouTube, też przydałaby się zewnętrzna aplikacja albo przynajmniej jakiś prosty serwis, który by umożliwiał na przykład wrzucanie filmu, odpowiednie jego otagowanie, opisanie. To wszystko jest tak naprawdę dosyć kulawe przez główną stronę, której urządzenia mobilne niespecjalnie dobrze ją obsługują. No i to jest niestety błąd i jakaś niezrozumiała dla mnie dziwna strategia YouTube, której Starałem się szukać przyczyn, bo inne produkty Google'a dosyć świetnie się łączą z innymi serwisami, dosyć dobrze pomagają twórcom treści zarządzać tymi treściami, informacjami i swoim produktem. A tutaj YouTube niestety cały czas stoi w tym miejscu. No i niestety przyszłość, zapowiadane zmiany to również jakaś kosmetyka, nowy wygląd i tego typu udogodnienia. Być może też tam jakieś tam algorytmy, których nie znamy, dotyczące pozycjonowania filmów, dotyczące tam selekcji, dobierania. To pewnie się będzie zmieniać. Natomiast od strony twórców niestety nic się nie zapowiada, żeby to się zmieniło. No i to jest dla mnie słabe trochę i ja najbardziej czekam na tego typu zmiany, żeby móc w podróży, móc sensownie zarządzać swoim niemałym już materiałem, mówię ogólnie oczywiście, niemałym materiałem czy ilością materiału na koncie Google. To słabe. Czekam na zmiany. Bo nadchodzi taki moment w życiu vlogera, kiedy tych komentarzy i takich aktywności widzów zaczyna być coraz, coraz więcej. No i tak naprawdę ten kontakt z widzem zaczyna się trochę oddalać. O ile jeszcze odpowiedzi wideo, jeszcze można nimi zarządzać i się jakoś wybijają, to niestety komentarze, gdzieś to wszystko ucieka. To zresztą jest też problem wielu innych platform, ale na blogach jakoś to było, to jest rozwiązane. Są osobne też platformy do zarządzania komentarzami, więc da się to jakoś ogarnąć. Nie wiem, jakie są wasze co do tego uwagi, ale chętnie bym usłyszał więcej trochę waszych narzekań i tego, co powinno się na YouTubie zmienić, a jeśli macie jakieś sensowne propozycje, albo może są narzędzia, o których nie wiem, do zarządzania treścią i komentarzami, to chętnie, chętnie też się o nich dowiem, więc piszcie w komentarzach, dajcie znać. To tyle. Tymczasem siemanko, pozdrawiam.